Szczęść Boże! Chciałem zacząć od przywitania tutaj na tym wiecu przedstawicielki Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych regionu Śląsko-Dąbrowskiego. Dziękujemy za obecność pani wraz z działaczkami związkowymi z O Z Z P I P jest tutaj razem z nami, żeby wyrazić swoją solidarność z górnikami. Kiedyś myśmy byli w Warszawie podczas Białego Miasteczka, żeby wspierać pielęgniarki. Dzisiaj pielęgniarki są z górnikami, także one rozpoczynają swoją walkę o godne życie i godną płacę, wchodząc w spory zbiorowe z pracodawcą. Pytają nas y, ludzie w kraju, dlaczego jesteśmy wkurwieni, dlaczego Śląsk wrze, dlaczego ludzie rzucają kamieniami i dlaczego płoną opony. Dlatego, że traktuje się nas jak głupców i dzieci. Obiecuje, kłamie i robi wszystko, żeby zniszczyć tą ziemię pod pretekstem, że nas się w ten sposób uszczęśliwia. Był taki premier, który przejeżdżał na Śląsk i mówił: nic się nie bójcie, nikomu krzywda się nie stanie. Żadna kopalnia nie zostanie zlikwidowana, żaden górnik nie straci pracy. Kiedy zwiał do Brukseli, pierwsza decyzja, jaką podjął ten rząd, to był zamiar likwidacji kopalń i miejsc pracy w górnictwie. I znowu to samo. Kilka tygodni temu w obecności premier tego rządu podpisane zostało porozumienie, w którym była mowa o tym, że będzie dyskusja na temat przyszłości innych spółek węglowych, oprócz kompanii węglowej, że będą rozwiązania dla Katowickiego Holdingu Węglowego i Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Mówi się o tym dzisiaj podczas tego wiecu tutaj, że jest problem Bożych Darów, tego czy ta kopalnia dalej będzie istnieć i fedrować. Ale górnicy Katowickiego Holdingu Węglowego muszą mieć świadomość tego, że to nie jest problem Bożych Darów. Że ze słów prezesa Katowickiego Holdingu Węglowego wynika, że pieniędzy jest tylko do marca, że w marcu dostaniecie ostatnią wypłatę. A co potem? Co potem? Kogo potem będą likwidować? Jaką sobie ofiarę potem znajdą, żeby znowu przetrwać jeszcze dwa miesiące? Otóż to nie jest problem tylko Bożych Darów. To nie jest problem tylko Katowickiego Holdingu Węglowego. To jest problem tego, jak władza podchodzi do społeczeństwa.
Na Śląsku się przejechała, bo tutaj ludzie się nie dadzą. I dziwią się politycy, że ludzie rzucają we władzę kamieniami. A co mają robić? Kwiatami ich witać? Za co mamy im dziękować? Za umowy śmieciowe? Za to, że będziemy pracować do sześćdziesiątego siódmego roku życia? Za to, że jedyną branżę, która jeszcze cokolwiek w tym kraju znaczy, daje dochody do budżetu, daje ludziom miejsca pracy, chcą zlikwidować? Kwiatami mamy ich witać? Otóż nie! Władza, która kłamie, władza, która nie szanuje własnych obywateli, nie ma prawa liczyć na to, że ci obywatele będą szanować tą władzę. I niech na to nie liczą. Co do Bożych Darów, powiem wam tak. Parę miesięcy temu, podczas bohaterskiej obrony kopalni Kazimierz i Juliusz, którego, której przedstawiciele są tutaj dzisiaj z nami, doszło do rozmów w Urzędzie Wojewódzkim, gdzie była dyskusja na temat tego, czy ta kopalnia Kazimierz Juliusz może dalej fedrować, czy nie może, ile będzie mogła fedrować, jak długo, jaką, jaką załogą. I wiecie, co nam wtedy powiedziano? Wiecie, co nam wtedy powiedziano przedstawiciele Katowickiego Holdingu Węglowego? Że Kazimierz Juliusz trzeba jak najszybciej zamknąć, bo oni potrzebują tych górników z Kazimierza Juliusza, żeby poprzerzucać ich na inne kopalnie, gdzie są gotowe ściany do wydobycia. No to się pytamy, na które kopalnie? A oni wtedy, wtedy mówią, na Murcki! Na Murcki trzeba tych ludzi dać. To co się zmieniło od tych trzech miesięcy? Że wtedy chcieli tych ludzi na Murcki dawać, żeby tu fedrować węgiel, a dzisiaj mówią, nie! Murcki trzeba zamknąć, Boże Dary trzeba zawalić! I tych ludzi przerzucić gdzie indziej. To jest właśnie klasyczny przykład tego, jak się nas okłamuje, jak się nas oszukuje i jak się kręci. Mówi się również nam, nie wiem dlaczego się buntujecie, skoro nikt nie straci pracy i skoro wszyscy, także ci, którzy dzisiaj są zatrudnieni na tym ruchu Boże Dary, przejdą na inne kopalnie. Ale nie mówi się o tym, że Katowicki Holding Węglowy w taki czy inny sposób straci cztery tysiące miejsc pracy. Bezpowrotnie straci cztery tysiące miejsc pracy. A jeśli w górnictwie zniknie cztery tysiące miejsc pracy, to na Śląsku, w Katowicach, Tychach i okolicznych miastach zniknie szesnaście tysięcy miejsc pracy.
Dokąd chce, chce ta władza nas doprowadzić? Do jakiej sytuacji? Do takiej, w której rzeczywiście nie będzie żadnej przyszłości i wszyscy stąd wyjedziemy? Do takiej, w której rzeczywiście nie będzie żadnego dialogu, tylko za pośrednictwem kamienia i gumowych kul? To my, pracownicy różnych zakładów pracy, także tej kopalni, wykazujemy większą odpowiedzialność za swoje miejsca pracy, za swój region i za cały kraj niż ci, którzy nami rządzą. To my dbamy o to, żeby w tym kraju nasze dzieci i nasze rodziny miały jeszcze jakąś przyszłość. Nie oni, nie oni, tylko my. Oni swoją przyszłość potrafią zabezpieczyć. Każdy prezes spółki węglowej zarabia dzisiaj od osiemdziesięciu do stu tysięcy złotych. Prezes wspominanej tutaj już Jastrzębskiej Spółki Węglowej za rok dwa tysiące dwunasty dostał nagrodę od ministra gospodarki, tego co to na grzyby chodzi, w wysokości, no proszę bardzo, jakiej? czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Tylko za rok dwa tysiące dwunasty. Za rok dwa tysiące trzynasty sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Cały zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej na swoje utrzymanie chce wydać w tym roku ponad siedem i pół miliona złotych. siedem i pół miliona złotych. I ten sam zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej w tym samym czasie, kiedy wydaje na swoje utrzymanie siedem i pół miliona złotych, chce odebrać górnikom pomoce szkolne, które dla dwudziestu sześciu tysięcy górników Jastrzębskiej Spółki Węglowej wynoszą mniej niż sześć milionów złotych. Na pięciu ludzi siedem milionów złotych, a na dwadzieścia sześć tysięcy dzieci dla górników nie ma sześciu milionów złotych. I oni chcą, żebyśmy my to zrozumieli. O nie, panowie, my nigdy tego nie zrozumiemy. My nigdy się z tym nie pogodzimy. Nie ma zgody na likwidację kolejnych miejsc pracy na Śląsku. Nie ma zgody na zamykanie kolejnych kopalń. Także tu, w Katowickim Holdingu Węglowym. Także tu, na Bożych Darach. Jesteśmy gotowi rozmawiać o przyszłości tego ruchu. Jak to zrobić, żeby tutaj ludzie mieli pracę i żebyśmy mogli wydobyć ten węgiel do końca. Jesteśmy w stanie o tym rozmawiać, jakie musimy jeszcze wyrzeczenia ponieść, żeby to się udało. Ale to musi być jasno powiedziane. Ta kopalnia ma dalej istnieć. Szczęść Boże!